Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj jest dzień warsztatów w Krakowie. Plan był bardzo ambitny, żeby nagrać z tego wydarzenia jakiegoś vloga, ale stwierdziłem, że nie umiem tego robić tak bardzo dobrze i zbyt dużo pamięci operacyjnej w moim mózgu musiało być przeznaczone na tego vloga, a jednak chcę się skoncentrować na warsztatach. Dlatego jeśli oglądacie ten materiał, to znaczy, że mi się udało, a jeśli go nie oglądacie, to znaczy, że mi się nie udało i vloga nie ma, no i, i tyle. E, przyjechał Andrzej do mnie.
Ja również chciałem Państwa bardzo serdecznie przywitać i chciałem dodać, że jeżeli ten vlog wyjdzie, to w sumie dzięki mnie, bo będę dziś nagrywać.
<laughs> To prawda. No i co? No bierzemy się do roboty, bo jest naprawdę y, dużo fajnej wiedzy do przekazania. Grupa zapowiada się ambitna, ciekawa, y, a my po prostu mamy pełno werwy, nie?
Może tego teraz nie widać, <laughs> ale zobaczycie na warsztatach.
<laughs> Może tego tak nie widać, ale zaraz. Tak, to chodźmy tam, chodźmy tam.
What we do here is go back, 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 back.
Tak zaczęliśmy dzień pierwszy. szesnaście osób z całej Polski przyjechało, aby wspólnie uczyć się dobrego ruchu. Pierwszego dnia skupiliśmy się na podstawach pracy z własną masą ciała. Było o mobilności, o sile, o kontroli nad ciałem, a nawet o funkcjonalności i wytrzymałości. Wyszedłem z założenia, że w czasach, gdy w internecie jest już naprawdę wszystko, warto wiedzieć, czym się kierować w doborze ćwiczeń oraz jak je wykonywać poprawnie. Wdech, wydech, zasysam pępek, ale zaraz po tym, jak zassam pępek, dopnę mięśnie brzucha tak mocno z każdej strony, żebym czuł, że moje żebra dolepiają się do ciała, że mocno się tutaj wszystko napina, ale nie robię podwinięcia miednicy. Po prostu, jeśli mamy podstawy i rozumiemy proces, możemy trenować skutecznie i bezpiecznie. Oczywiście pamiętaliśmy też o dobrej zabawie. No ileż można się uczyć.
Trzeba przyznać, że grupa zgrała się świetnie i było naprawdę wesoło. Dobra, warsztaty trwają. Omówiliśmy już mobilność, omówiliśmy, teraz będziemy omawiać siłę. Mówiliśmy o prawidłowej postawie i generalnie o takich fundamentach treningu, żeby nie patrzeć na to tylko z perspektywy dobrze wyglądającego ciała, ale ciała, które działa, jest sprawne, zwinne i zdrowe, więc mam nadzieję, że te warsztaty się im spodobają, nie? Chodźmy dalej. No a dalej to już kółka, drążki, przysiady, wyskoki, no i oczywiście...
Nic nie boli tak jak życie, ale okazuje się, że jaszczurka boli jeszcze bardziej.
Wiem, wiem, jaszczurka wygląda nieco zabawnie, ale jest to naprawdę bardzo wymagające ćwiczenie. Mimo to grupa poradziła sobie z nią świetnie. Jakie zdolne osoby. No i co?
Uświadomiłam sobie, jakie mam słabe ręce.
A, no właśnie, ja jaki mam głos słaby, już mnie gardło boli.
A ja uświadomiłem sobie, jak wspaniale nagrywam.
<laughs> No i co, fajnie było, ale kurczę, fajne te warsztaty, nie? Mi się strasznie podobało.
Fajni ludzie bardzo.
Tak, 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 dobrze. Zmęczony jestem, a ty?
Ja też, mimo tego, że nagrywałem i asystowałem, ale też odczuwam zmęczenie.
Dobrze, no to pora teraz na dzień drugi.
Do zobaczenia.
I tak zakończyliśmy dzień pierwszy. No prawie, bo potem jeszcze wybraliśmy się na chwilę na miasto, na krakowski rynek. Drugiego dnia to ja byłem asystentem, a głównym prowadzącym był Andrzej. Wieloletni trener gimnastyki oraz akrobatyki, trener kadry Polski w trickingu oraz założyciel szkoły Screamotrix w Nowym Sączu. Niedziela była wypełniona praktyką, dlatego rozpoczęliśmy od dobrej rozgrzewki i od solidnych podstaw gimnastycznych. Dalej były ćwiczenia pomocnicze, przewroty, wzmacniania, mobilizacje, czyli wszystko, co miało nas przygotować do zrobienia pierwszego salta w przód oraz salta w tył. A ci, co musieli chwilę odpocząć od robienia salt i przewrotów, mogli pouczyć się stania na rękach.
Nos dotyka drabinki, duży palec drabinki. Napinam tyłek, próbuję się oderwać. Jak wyszedł ten drugi dzień? Myślę, że tutaj warto byłoby posłuchać, co mają do powiedzenia uczestnicy. Wow! Dwa słowa.
Jest super.
Jak tam, panie Tomku?
Zajebiście.
Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że jeszcze będą kolejne edycje.
No.
Polecam wszystkim.
Dobra.
Najlepsze na świecie warsztaty.
A powiedz mi tak, co się chce...
Polecam.
Ten dzień był treningowo ciężki, ale bardzo satysfakcjonujący. Na koniec jeszcze troszeczkę się porozciągaliśmy i pożegnaliśmy uczestników. Fantastycznie było, no.
Na trzy, cztery, czekaj. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. No to dobra.
Jesteśmy po drugim dniu warsztatów. Jesteśmy bardzo zmęczeni i zarówno tak samo zadowoleni.
No i co? Jak to oceniasz? Dobrze wyszło?
Ja czuję, że tak.
<laughs> Ja też tak czuję. No dobra, no to teraz ulepszamy formułę i już niedługo ruszamy do kolejnych miast. Więc jak chcecie nas zaprosić, to dajcie znać, bo my chętnie przyjedziemy.
Tak jest. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.